Chwała Bogu. Chwała Bogu za te pieśni. Wspaniały Pan Bóg, nasz niebiański Ojciec. Dzięki łasce Bożej tutaj jesteśmy. Dzięki Bogu, że się zmiłował nad nami, że pewnego dnia stanął na, na drodze i na mojej też stanął. I dziękuję Bogu za to z tego miejsca, że mogę Bogu dziękować, tak jak brat Dawidek dopiero śpiewał. Jest moc, bo Bóg ma moc. On zaczął te potężne dzieło w każdym z nas i On ma moc je dokończyć. I wróg by mógł mówić i mówi to czy tamto, ale Bóg jest ponad tym wszystkim. I dziękuję Bogu, że, że mogę tutaj z wami być. Wiecie, dwa tygodnie temu gdzieś Bóg mi kładł e, e, ten temat na serce, tak znany temat, tyle kazań. Jeszcze bracia go poruszali tydzień temu, brat Marian i brat Lesiu. Później, gdy już brat Lesiu skończył kazanie, pod, podszedłem do brata i powiedziałem właśnie, że, że Bóg mi to położył też na serce. Potężny oręż i chciałbym o nim mówić. Przez te wszystkie stulecia e, towarzyszył naszym braciom i siostrom i wykorzystywali go maksymalnie i zwyciężali. Bo zaprawdę tylko klęcząc zwyciężamy, trwając w Jezusie Chrystusie. Bóg określił warunki, kiedy wysłucha swoje dzieci, gdy przychodzą w tym najwspanialszym imieniu, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczyszczeni świętą krwią Pana Jezusa Chrystusa, z czystym sercem i według Bożej woli, gdy się modlą, Bóg wysłucha. On powiedział, ja wysłucham z niebios, gdy się mój lud ukorzy, gdy, gdy czytamy właśnie w Starym, w Starym Testamencie, to jest z drugiej księgi Kronik, później będziemy czytać, jak Bóg pozwoli. Chwała Bogu, naprawdę powiem wam, że gdy pierwszy raz do Boga zawołałem, gdy, gdy przyszła na mnie wiara, dał mi to Bóg, wiem, że to od Boga przecież pochodzi ta wiara. Gdy padłem na kolana, pierwsza moja modlitwa w życiu, Boże, przebacz, Boże, przebacz mi. I możemy otworzyć pięćdziesiąty pierwszy psalm, gdy wołał, gdy wołał Dawid, gdy zgrzeszył. Tak samo ja też wołałem, każdy z nas pamięta, ma te świadectwo, to jest potężne świadectwo, zachowujmy to w sercu, by też wróg nie wykradł, gdy się modlimy do Boga Ojca w tym najwspanialszym imieniu, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Te wszystkie świadectwa i ja doznaję każdego dnia, że Bóg wysłuchuje. Są modlitwy, które Bóg zatrzymuje, a później za jakimś czasie nawet, po jakimś czasie nawet człowiek gdzieś zapomina, że się modlił, a Bóg, Bóg wysłuchał tej już modlitwy i, i daje odpowiedź. To jest przepiękne właśnie te, te Boże odpowiedzi. Jak z pięćdziesiątego pierwszego, już nie chcę całego czytać, wiemy, znamy bardzo dobrze ten, ten, ten psalm, tą modlitwę pokutną Dawida. Chwała Bogu, że się ukorzył i Bóg mu y, przebaczył. I zobaczcie, jak trzeba przychodzić przed Boże oblicze.
na kolanach, z pełnym pokłonem, jak niedawno słyszeliśmy, Pan Jezus Chrystus tak się modlił do Boga Ojca, to co my mamy właśnie jeszcze bardziej też, ale Pan Jezus jest naprawdę nasz, nasz Zbawiciel i, i Król i modlił się za nami. siedemnasty cały rozdział możemy czytać w Ewangelii Jana, jak się modlił o nas i Bóg wiemy, że wysłuchał. Tam każdy werset jest wysłuchany. Dzięki Bogu za to i jesteśmy tutaj dzięki łasce Bożej, dzięki Panu Jezusowi Chrystusowi. dziewiętnasty werset przeczytajmy. Ofiarą Bogu miło jest duch skruszony, sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże. I Bóg nie wzgardził zgnębionym i, i, i wzgardzonym i moim sercem nie, nie wzgardził. Tak chciałem się z wami podzielić. Wróg bardzo walczył, wiecie, by się tym nie dzielić, bo każdy już słyszy, tyle już kazań było o modlitwie, a jednak zobaczcie, ten potężny oręż, a jak, jak bardzo jest zaniedbywany, jak bardzo jest zaniedbywany w dzisiejszych czasach, jak ludzie przestają się modlić. Wiecie, zbór, który przestaje się modlić, jest upadłym zborem, ale gdy dzieci w zborze się modlą, Bóg wysłuchuje, opiekuje się tym zborem i doznajemy, doznajemy każdego dnia, każdy z nas, gdy przychodzimy do Boga Ojca od samego rana. To jest piękne, wiecie, to jest piękne, że, że Bóg nas wysłuchuje w tym najwspanialszym imieniu, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Otwórzmy osiemnasty rozdział Ewangelii Łukasza. Jak Pan Jezus Chrystus nas za- zachęca. Ja wiemy, to wszystko wiemy, bracia i siostry, ale jak potężne to jest, doznaję jeszcze bardziej, jaki jest napór na, na umysł, jak wróg walczy, bo wie, że czasu ma niewiele, tym bardziej Kościół ma jeszcze bardziej wołać do, do Boga Ojca. W tym najwspanialszym imieniu, w, Pan, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. osiemnasty rozdział Ewangelii Łukasza, od pierwszego przeczytajmy. Powiedział im też podobieństwo o tym, że powinni zawsze się modlić i nie ustawać. Wiemy, Pan Jezus Chrystus do swoich uczniów, mówiąc, był w jednym mieście pewien sędzia, który Boga się nie bał, a z człowiekiem się nie liczył. Była też w owym mieście pewna wdowa, która go nachodziła i mówiła, weź mnie w obronę przed moim przeciwnikiem. I przez długi czas nie chciał. Potem zaś powiedział sobie, chociaż i Boga się nie boję, ani z człowiekiem się nie liczę, jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz. Nawet człowiek ze świata, który nie bał się Boga i ludzi, zobaczcie, w końcu tak, tak mu nachodziła, tak do niego mówiła, tak wołała do niego, w końcu mówi, pomogę, bo już nie chcę, bo przyjdzie i uderzy mnie w twarz. Piąty werset. Jednak e, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz. I rzekł Pan, słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada, a czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę, tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? I zobaczcie, wiemy, że bez wiary nie możemy się podobać Bogu. Musimy, jak gdy przystępujemy do Boga Ojca przed Boży tron, majestat, mamy mieć to wiarę. Wie, mamy wierzyć, że On istnieje, bo On istnieje. Wczoraj słyszeliśmy potężne słowa, jak potężny Bóg jest i zobaczcie, i Bóg wysłuchuje swoje dzieci. I przeczytajmy Druga Księga Mojżeszowa. Zobaczcie, jak sta- w Starym Testamencie, jak mężowie, bracia nasi kochani, jak, jak się modlili. Druga Księga Mojżeszowa, trzydziesty czwarty rozdział, trzydziesty czwarty rozdział od dwudziestego ósmego wersetu może przeczytajmy. Mojżesz jest przed Bożym obliczem i pozostał tam u Pana od dwudziestego ósmego wersetu. Pozostał tam u Pana przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Nie jadł chleba i nie pił wody. I spisał na tablicach słowa przymierza dziesięcioro słów. Zobaczcie, czterdzieści dni, czterdzieści nocy Mojżesz nie jadł i nie pił. Tak se rozmyślałem nad tymi wersetami, mówię, Boże, jak, jak to możliwe? U Boga wszystko jest możliwe, jak czytamy. U ludzi to rzecz niemożliwe, jak słuchaliśmy niedawno. U Boga wszystko jest możliwe. Chwała Bogu. Zobaczcie, bo on miał pragnienie przebywania przed Bożym obliczem. I zobaczcie, co się dzieje, gdy człowiek jest przed Bożym obliczem tyle czasu. dwudziesty dziewiąty werset. A gdy Mojżesz wstępował z góry Synaj, mając w ręku dwie tablice świadectwa, nie wiedział Mojżesz, gdy wstępował z góry, że skóra na twarzy jego promieniała od rozmowy z Panem. Od rozmowy z Panem, słuchajcie, chwała Boża. Rozpromieniował Mojżesz, naprawdę twarz mu promieniała. I teraz trzydziesty werset. A gdy Aaron i wszyscy synowie izraelscy ujrzeli Mojżesza, spostrzegli, że skóra na twarzy jego promieniała i bali się przystąpić do niego. Chwała Bogu, bądźmy przed Bożym obliczem, naprawdę wstawa, nawet można nie dospać, tak mówię, Boże, nawet nie dospać to godzinę, a przed Bożym obliczem być. Wołajmy za sobą nawzajem, Bogu już to jest bardzo miłe, wróg o nic tak nie walczy, słuchajcie, bracia moi kochani i siostry, jak o to, by ścieżka do naszej komory zarosła trawą i chwastami, o nic tak bardzo nie walczy, naprawdę, bo wie, że gdy dziecko przestaje się modlić, to słabnie. Zobaczcie, macie dzieci i yy, bracia i siostry, macie dzieci w domach. Chwała Bogu za te dzieciaczki kochane. Ja też mnie serce rozradowuje, jak na nie się patrzę, jak śpiewają razem z nami, czy modlą się, czy słuchają Słowa Bożego. I co byś pomyślał, bracie i siostry, jakby dwa, trzy tygodnie nie mówiło do ciebie dziecko? Co pierwsze byś powiedział do niego? Czy jesteś chory? Czy coś się stało? Tak samo i Bóg się pyta nas, gdy człowiek przestaje się gdzieś modlić, tylko gdzieś wstanie rano na prędce, coś tam pomruczy pod nosem i jedzie do pracy. Jak ten dzień się skończy dla niego? Gdy człowiek nie zaczyna z Bogiem dzień, to z kim skończy wieczór? Wiemy z kim. Niech Pan Bóg pomoże naprawdę. I teraz Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział. Chwała Bogu za takich mężów Bożych. Jest dużo przykładów. Cała Biblia, cała Biblia mówi, by się modlić, by wołać do Boga. Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział. Przeczytajmy.
Na, o naszym Panu Jezusie Chrystusie. Wspaniale się modlił do Boga Ojca. Taką miał społeczność nocami. Wołał za nami, bracia i siostry, byśmy tutaj byli, by nam się powiodło, by nas uratować i zbawić. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział od dwudziestego ósmego wersetu. A mniej więcej w osiem dni po tych mowach zabrał z sobą Piotra i Jana i Jakuba i wszedł na górę, aby się modlić. A gdy się modlił, wygląd oblicza jego odmienił się, a szata jego stała się biała i lśniąca. I zobaczcie, to się pokazuje. I oto dwaj mężowie rozmawiali z nim, a byli to Mojżesz i Eliasz. Zapłata jest wielka. Mojżesz, Mojżesz, zobaczcie, temu co promieniała twarz, co, co tak go Izrael szemrał przeciwko niemu. Tyle wycierpiał ten Mojżesz, ten sługa Boży. czterdzieści lat wycierpiał na pustyni z tym. On nie zgrzeszył, a zobaczcie, a musiał. Musiał wycierpieć. Później wiemy, że dwa razy skałę uderzył i też nie wszedł do ziemi obiecanej, ale Bóg mu wybaczył i zobaczcie, gdzie jest Mojżesz. I oto dwaj mężowie rozmawiali z nim, a byli to Mojżesz i Eliasz. I Eliasz czytamy też w liście Jakuba. Eliasz był takim samym człowiekiem jak my, prawda? Jakub pisze. I wołał, i Bóg wysłuchał. Nas też wysłuchuje. Gdy trwamy w Jezusie Chrystusie, módlmy się. To, to zachęcony zostałem naprawdę przez te ostatnie dwa tygodnie przed Bożym obliczem. Tak klęczałem. Mówię, Boże, jesteś tak wspaniały, a tak wiele mi jeszcze brakuje, tak wiele mi brakuje do tych mężów Bożych, że się tak modlili, tak wołali. Mamy te, te świadectwa. George Miller sześćdziesiąt parę lat, słuchajcie, się modlił za dwóch swoich przyjaciół. Za dwóch swoich przyjaciół i mówi tak, później już pod koniec życia, ja wiem, że Bóg by nie położył mi na serce przez tyle lat, żebym się modlił, że nie zobaczę, nie spotkam ich w wieczności. Ja jestem pewny, że ich spotkam. Gdy zmarł, słuchajcie, nawrócili się. I to jest niesamowite, sześćdziesiąt parę lat. Także wołajmy za sobą nawzajem, chociaż nie widzimy na razie odpowiedzi. Często w pracy doznaję i to jest niesamowite, że zanim się jeszcze skończę pomodlić, Bóg wysłuchuje. Nieraz mówię, Boże, wiesz, że, że jest wypadek na, na tam obwodnicy, że, że mam się szybciej spotkać z tym współpracownikiem i, ben, i będzie on długo na mnie czekał, żeby te paczki szybciej przygotowywali. Oni mieli, mają określony czas. Nie skończyłem powiedzieć amen, już kobieta z paczkami przyjeżdża na wózku. Mówię, Boże, jesteś niesamowity. I tak parę razy już, parę razy się zdarzyło i dziękuję Bogu za to, za te wysłuchane modlitwy. To jest taka zachęta. To są małe świadectwa, są i większe też w moim życiu, że jeśli trzeba, to i Bóg samolot zatrzyma, żeby dziecko Boże wysłuchało kazania do końca na żywo. Także chwała Bogu też mam i, i, te, i każdy z nas ma te świadectwa. Wiem, bo rozmawiam z wami, dzielimy się tymi świadectwami. Chwała Bogu, brat tutaj też starszy zachęca do modlitwy i powiem wam, kiedyś mieliśmy zgromadzenie w Gdańsku i u pewnego brata zobaczyłem na takim drewienku wypisane słowa. Przeczytajmy je. Psalm osiemdziesiąty ósmy.
Pamiętam do dzisiaj te drewienko i znam życie tego brata, że nie ma tylko wypisane na drewienku, ale jest właśnie mężem modlitwy. Psalm osiemdziesiąty ósmy, czternasty werset, to ma tylko jedno zapisane, a to jeszcze przeczytam. Lecz ja, Panie, do Ciebie wołam, a rankiem wita Cię modlitwa moja. Witajmy właśnie się nawzajem, chociaż się nie widzimy fizycznie, to duchowo jesteśmy złączeni w modlitwie. Módlmy się za sobą. To jest przepiękne, naprawdę, to jest potężny oręż. Zobaczcie, taka jest prawda, że fizycznie mogą nam Biblię zabrać. Mogą nam zabrać Biblię. I dzięki Bogu, że Bóg tak sprawia, że te Słowo Boże jest zapisane w naszych sercach, ale fizycznie mogą nam zabrać. Modlitwy nam nigdy nie zabiorą. Wiemy i w tych, w tych doświadczeniach i, i próbach wiemy, że tak jest i słyszeliśmy o mężach Bożych, o braciach naszych i siostry, którzy gdzieś w łagrach, w więzieniach byli przechowy-, prze, przetrzymywani, torturowani. Oni mieli społeczność z Bogiem nieustanną, modlili się, wołali i zbór też się modlił. Dzieje apostolskie, jak, jak, jak przeczytamy, tam jest potężna modlitwa, jak zwołali za Piotrem, jak go, jak go ten Herod, jak go zamknął, prawda, jak chciał wydać też tym, to temu ludowi, żeby, żeby go stracić. A zobaczcie, anioł go wyprowadził, bo Bóg wysłuchał, bo zbór się modlił. Gdy się modlimy wspólnie, mamy te doświadczenia, mamy te świadectwa, każdy z nas i widzimy, że Bóg wysłuchuje. Chwała Bogu naprawdę, chociaż się nie widzimy po dwa, trzy tygodnie z braćmi, siostrami, bo daleko gdzieś mieszkają, gdzieś nie mogą, gdzieś pracują, gdzieś choroba jest, ale się modlimy za sobą nawzajem i to jest piękne, że tak doznaję, że jak się modlę, to widzę wasze twarze, wiecie, i, i to jest piękne, chociaż was nie widzę i tak się modlę, mówię, Boże, bo wiem, że bracia też i siostry za mną się modlą. Gdy byłem młodszym wierzącym, doświadczenia były naprawdę, dużo osób też, parę młodych osób odeszło, wróg się uparł na mnie, by, by też mnie zniszczyć, usunąć, bym wrócił do świata. To był ciężki okres, a, ale bracia się modlili, i brat starszy i bracia się modlili, na telefonie się modliliśmy, jedenasta, dwunasta w nocy i Pan Bóg przeprowadził, zachował, wysłuchał, jestem tutaj i zachował mnie aż do tej pory i Bogu jestem nie, niezmiernie wdzięczny, że, że to jest potężny oręż i, i doznałem przez te lata, y, które jestem chrześcijaninem i tutaj z wami, dzięki łasce Bożej, doznałem i doznaję, jak to jest potężny oręż. Wykorzystujmy go, nigdy nie zaniedbujmy, naprawdę. Te, te życie modlitewne niech rozkwita każdego dnia, naprawdę, od samego rana, jak pięknie jest przed Bożym obliczem. Nieraz tak jak już się klęczę i, i tak już powiedziałem Bogu to prośbę, by zachował, by przeprowadził i tak klęczę i nic nie mówię i tylko po paru minutach tak mówię, Boże, bym już wstał, ale tak mi dobrze z Tobą, tak mi dobrze z Tobą, nie chce mi się wstać, Panie Jezu, tak mi dobrze u Twoich stóp, jak, jak, jak Maria była, tak mi jeszcze lepiej jest u Twoich stóp i to jest, i to jest piękne, chwała, chwała Panu Bogu.
Otwórzmy drugą księgę Kronik. Tak szybciutko, jeszcze dwa wersety. Chciałem tak ku, za, ku zachęcie, bracia i siostry, ku zachęcie, bo to jest potężny oręż, wykorzystujmy go. W tych czasach e, ostatecznych żyjemy i to jest fakt, to nie jest bajka, to jest fakt. Wróg uderza, walczy, bo wie, że czasu ma niewiele, tym bardziej Kościół ma wołać, tym bardziej módlmy się za sobą nawzajem. I tak wiem, że jeszcze mi wiele brakuje w tym temacie, w temacie modlitwy, ale, ale Bóg mnie zachęca, Bóg mnie zachęca. Druga Księga Kronik, siódmy rozdział. Wiemy, jak Salomon poświęcił świątynię, jak się modlił, jak, jak ręce wzniósł do góry. I to jest najpiękniejsze, powiem wam takie świadectwo, że jak się nawróciłem, nikogo nie znałem przez dziesięć miesięcy, żadnego wierzącego. Pierwszym wierzącym, z którym rozmawiałem przez telefon, był starszy zboru brat Marian. Taki byłem szczęśliwy, że mogłem z dzieckiem Bożym rozmawiać i to ze sługą Bożym, słuchajcie. I gdy się modliłem w domu, nikt mi nie powiedział, a moje ręce szły do góry, wiecie? Nawet okno otwierałem, żeby mi firanka nie przeszkadzała, żebym tak... Wiemy, że, że, że to jest z ciała jeszcze, jeszcze było, ale tak na niebo się patrzyłem, żeby mi nic nie przeszkadzało w społeczności z Bogiem i ręce wyciągałem do góry. Chwała Bogu, naprawdę. I tak mi zostało, wiecie. I dzięki Bogu, chwalę Boga, naprawdę, cieszę się bardzo. I ta modlitwa Salomona, naprawdę, gdy ją przeczytamy tak spokojnie, każdy z nas zachęcam, by ją, by, byśmy ją przeczytali, naprawdę tam Duch Boży, tam Duch Boży tego człowieka wtedy sługę Bożego prowadził. Wiemy, co później się stało z Salomonem, ale na ten czas był tam, gdzie trzeba, w odpowiednim miejscu. Tak jak brat Marian wczoraj mówił, on tego Bilama, on, on użył. Później już go zostawił samego, bo Salomon też odstąpił od Boga, ale na ten czas to był sługa Boży, słuchał się Boga. Ta modlitwa jest przepiękna. I zobaczcie, co Bóg odpowiada, jak odpowiedział Salomonowi i całemu Izraelowi. Siódmy rozdział od trzynastego. Tak, od trzynastego przeczytajmy. Siódmy rozdział, trzynasty werset. Gdy zamknę niebiosa, tak iż nie będzie deszczu, albo gdy każę szarańczy, aby objadła ziemię, albo gdy ześlę zarazę na mój lud i ukorzy się mój lud, który jest nazwany moim imieniem, i będą się modlić i szukać mojego oblicza i odwrócą się od swoich złych dróg, to ja wysłucham z niebios i odpuszczę ich grzechy, ich ziemię uzdrowię. I będą moje oczy otwarte i moje uszy uważne na modlitwę w tym miejscu zanoszoną. Chwała Bogu, chwała Bogu. I gdy się modlimy na tym miejscu, Bóg patrzy właśnie i będą oczy Boże tutaj spoglądały, gdy trwamy w czystości. To jest warunek, czyste serce i w tym najwspanialszym imieniu, w imieniu Jezusa Chrystusa. Wiemy, e, bracia i siostry, jak w Ewangelii e, Mateusza otwórzmy, jak Pan Jezus nauczył modlitwy swoich uczniów. My to wiemy.
Tak, szósty, szósty rozdział yy, od szóstego wersetu. Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. A modląc się, nie bądźcie wielomówni jak poganie, albowiem oni mniemają, że dla swej wielomówności będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni, gdyż wie Bóg Ojciec wasz, czego potrzebujecie, przedtem zanim go poprosicie. Chwała Bogu, że takiego Ojca mamy w niebie, zanim On już wie wszystko, o co, co nam potrzeba jest. No tak jak dziecko, dużo o ciebie prosi, a, a ty wiesz, co mu naprawdę potrzeba, prawda? Mu nie dasz zapałek albo mu nie dasz noża, bo wie, że sobie krzywdę zrobi. Ale za parę lat on to użyje tak jak trzeba. I te zapałki, i ten nóż. Chwała Bogu. I tu mówi pierwsze słowa Pan Jezus, a wy tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. I wiecie, tak się zastanawiałem i to jest smutne, że dzisiaj wielu ludzi modli się tą modlitwą. My pamiętamy. Wielu ludzi modli się tą modlitwą Ojcze nasz, ale wiemy, że On nie jest ich Ojcem. Tak jak i my się modliliśmy, nie znając jeszcze Boga i Pana Jezusa Chrystusa, ja się modliłem, a to nie był mój Ojciec. Pan Jezus Chrystus dokładnie to mówi i Żydom, że mówicie, Ojca macie w niebie, a to nie jest wasz Ojciec. Powiedział, kim jest Ojciec ich i to jest, i to jest prawda. Tylko w Jezusie Chrystusie, tylko nowe stworzenie, obmyci świętą krwią Pana Jezusa Chrystusa, na nowonarodzenie dzieci Boże, trwając w Jezusie, w tym najwspanialszym imieniu przychodzą i Bóg wysłuchuje. Gdy się dziecko Boże modli według Bożej woli, Bóg wysłuchuje. I to jest wspaniałe, słuchajcie, że mamy, mamy społeczność z Panem Bogiem Wszechmogącym. Wczoraj jeszcze bardziej zachęcony zostałem, zobaczcie, jak brat Marian mówił, z tak potężnym Bogiem Wszechmogącym. I On nas wysłuchuje, gdziekolwiek jesteśmy, czy w pracy, czy poza pracą, gdziekolwiek, nawet w myślach. Boże, pomóż, posil, przeprowadź. Z braćmi się dzielę, też świadectwami bracia się dzielą i wiem, że w pracach często się modlimy. Myślę, że wszyscy się modlimy też w pracach, żeby Pan Bóg przeprowadził. Od samego rana modlimy się z braćmi też i, i Bóg wysłuchuje, wysłuchuje tych modlitw. I to jest, i to jest wspaniałe. Słuchajcie, to jest wspaniałe. Chwała Bogu za to. Też i mógłbym czytać też psalmy. dziewięćdziesiąty, cała modlitwa Mojżesza, dziewięćdziesiąty psalm, psalm sto drugi, cała też możecie przeczytać, bo zaprawdę tylko klęcząc zwyciężamy, trwając w Jezusie Chrystusie. I siedemnasty rozdział Ewangelii Jana otwórzmy. Ta właśnie przepiękna modlitwa Pana Jezusa Chrystusa. On za nami tak się modlił. Wie, wiemy, jak w Getsemane i śmiertelnym boju walczył za nas. I, i, i to jest, to jest przepiękne. Jestem tak Panu Jezusowi wdzięczny, że się zmiłował i nade mną, i nad wami, bracia i siostry, i widzę, jak się też modlimy za sobą, gdzieś, gdzieś choroba przychodzi, jakieś doświadczenia, mamy te świadectwa, mamy te świadectwa, zachowujmy je. Wróg coś tam mówi, to taka modlitwa, no to nie było takie coś dużego, co ci Bóg wysłuchał. Nie, nie dajmy się oszukać.
Każda modlitwa jest wysłuchiwana przez Boga i gdy odpowiada Bóg, to jest coś pięknego i wspaniałego. Zachowujmy te świadectwa w naszych sercach. Chwała Panu Bogu. I siedemnasty rozdział. I zobaczcie to, co też brat Marian czytał w kazaniu, mogliśmy słyszeć. Słuchajcie, cała ta modlitwa, on za nas się modli, gdy każdy, każdy wersecik, każdy, każde tutaj słowo jest wysłuchane przez Boga Ojca doskonale i to jest przepiękne. W piętnastym, zobaczcie, o nas wszystkich, w piętnastym wersecie. Nie proszę, abyś ich wziął ze świata, lecz abyś ich zachował od złego. I Bóg zachowa nas od złego, gdy będziemy trwać w Panu Jezusie Chrystusie. Bracia i siostry, choćby jedna osoba tutaj czy gdzieś słyszy przez internet, wzięła to do serca, wiecie, i wprowadziła w, w życie i zaczęła te właśnie życie modlitewne przepiękne przed Bożym obliczem, to warto było tutaj stanąć, to warto było tutaj stanąć przed Bożym obliczem i przed wami. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Trwajmy do końca w Panu Jezusie Chrystusie. Może za naszego życia przyjdzie, oby nas znalazł na kolanach Pan Jezus Chrystus. Chwała Bogu za to. Amen.